Te programy. I T w firmie. Nie najlepsze, ale wystarczające. No właśnie, <clears throat> to jest problem. To dzisiaj go zasygnalizowałem. Że mamy sytuację następującą. I T w firmie to oczywiście najlepsze I T, technologie informacyjne, najlepsze komputery, duża pamięć, duży dysk. Nieprawda. Takie, które będą spełniały nasze oczekiwania. Nie kupujemy laptopa za osiem czy dziewięć tysięcy, jeżeli jego funkcji w życiu nie wykorzystamy, bo korzystamy przede wszystkim z edytora tekstu i Excela. To taki laptop można kupić za dwa trzy tysiące. Bez żadnego problemu. Po co kupować taki za dziesięć tysięcy? Zatem ważna wytyczna jest, żeby nie najlepsze, ale wystarczające. To dotyczy także oprogramowania. Nie trzeba kupować oprogramowania z górnej półki, może być niższe. Cena i marka sprzętu. Niestety, to idzie w parze z dobrocią. Cena jest bardzo ważna i jednak na to trzeba zwracać uwagę, że nie zawsze najniższa cena powinna przeważać od specyfiki komputera czy oprogramowania. Ważna jest optymalna, że tak powiem. Marka, no name, czy bez nazwy komputery, czy podzespoły, raczej odradzam. Tak jak pamiętacie Państwo, mówiłem Wam w kontekście dysku, dyskietek C D, że można kupować te za pięćdziesiąt groszy i można kupować za złote dwadzieścia, ale, ale będziemy wtedy pewniejsi, jeśli kupimy droższe. Zazwyczaj, znaczy nie zawsze. Czyli o to proponował na to zwrócić uwagę. Ograniczona kreatywność. Kreatywność to znaczy, że pracownicy to kreatywni są bezgranicznie i wymagania mogą mieć tak, takie, jakie sobie trudno nawet wyobrazić i zupełnie niepotrzebne, nic to jest używane, niewykorzystywane. No i na koniec R O I. Skrót, który robi furorę także w Polsce. Powiem, co znaczy return of investment, czyli powrót, nie, zwrot inwestycji. Ile włożymy pieniędzy, ile uzyskamy dzięki technologii informacyjnej. No i tym akcentem życzę Państwu miłego popołudnia sobotnio-majowego. Do zobaczenia jutro o świcie.
Obrotów na minutę zwalcza nawet dwa razy więcej.
Ty i twój kot.
Grzeczna kicia. Tygrysie błysku, wążkach mroku. Jakiemuż nieziemskiemu oku przyśniło się, że noc rozświetli skupiona groza twej symetrii. Grzeczna kicia. Pierwsze dzikie koty pojawiły się na ziemi jakieś dwanaście milionów lat temu, sześć milionów lat później zaroiło się ziemię od tak wspaniałych zwierząt jak to. Tygrysy, lwy, gepardy, lisie. To najzwinniejsze i najbardziej imponujące ssaki drapieżne. Dzisiejszy kot domowy wywodzi się prawdopodobnie z mniejszych dzikich kotów, na przykład afrykańskiego dzikiego kota, którego można jeszcze dzisiaj spotkać na wzgórzach Korsyki, Sycylii, Krety i północnej Ameryki. Człowiek domowy około trzech tysięcy lat przed naszą erą. Czy cierpicie na ailurofię, tak jak ja? Nie ma powodów do zmartwienia, zwłaszcza że jesteśmy w dobrym towarzystwie. Ailurofilia to uczona nazwa na określenie miłośnika kotów. Od tysięcy lat ludzie kochali, podziwiali, czcili, a czasem nawet prześladowali koty. Kot jest indywidualistą. Mówi się, że chadza własnymi drogami. Ale nie należy tego brać zbyt dosłownie. Kot wymaga